Będziemy walczyć z Boogiemano niedźwiedziem. Co to jest? <laughs> Ale fajnie stoi, nie? Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii
Straszydło.
A dzisiaj zagramy sobie grę I tutaj nie w odniesieniu do kabiny pod prysznicem, a w odniesieniu do chatki.
Cabin.
Jeszcze tak bonusowo dla was gierka Housebound pod koniec. No dobra, ja już nic nie zdradzam więcej. Życzę wam miłego oglądania i lecimy. No dobra, zaczynamy show, nie? Zaczynamy show.
I wonder where I should park. Don't want to venture in too far. I'll need some place to put my tent. There's a trail. What's the sign say? Oh, fuck. What the heck was that?
<laughs> Co to było? Co to było? Ale nasz bohater jest dziwnie przymulony. I w dodatku nie ma nóg. <laughs> O nie. O nie, masakra. Co się stanęło się? Mam gdzieś iść?
I should check my tires.
Powinienem sprawdzić moje opony, tak?
Oh no, my tire's blown. I should get the gear from the bed of my truck and camp for the night.
<laughs> Oh no. Oh no.
I'll worry about this in the morning.
O nie, złapałem kapcia. O nie, ale smutne. Co my tu mamy? O, wezmę mój plecak. O. Rano sprawdzę, co to. Okej, mamy nasz plecaczek. Mamy naszą torbę. O, dobra, mam jednak nogi, jednak mamy nogi. Nie, nie wszystko stracone. Dobrze, idziemy tam czy tam. Droga wygląda niesamowicie podobnie, z tej i z tej strony, więc może...
I need to turn off the truck.
Muszę wyłączyć światła, bo akumulator strzeli. Więc lepiej to zrobię. O, nastała ciemność. O. <laughs> Nie no, ale on ma taki...
I should go to that trail I saw earlier.
Nie no, naprawdę, to ja nie mogę nic zrobić? Będziesz mi wszystko kazał robić tak, jak ty tego chcesz? Dobrze, to pójdziemy tędy, okej. Okej.
Here it is. The sign. Communal cabin up ahead.
O, tutaj jest.
This must be one of those cabins that hikers share. I gotta check it out.
No, idę to sprawdzić, musimy to sprawdzić.
Man, it's dark.
O, jest ciemno. <laughs>
What was that? Was that a shadow, or am I seeing things?
Tak, to był na pewno cień. To nie był żaden człowiek. Przecież cienie mają kolory. Prawda?
I think that's the cabin right there.
Przeróżne.
Oh, looks like somebody's inside already.
O, wydaje się, że ktoś jest w środku. O, no zobaczymy. Halo, halo.
Hello? Is anyone there? Man, it's getting colder out here.
O, jest coraz zimniej, a tam pali się w piecyku.
Someone must be using the cabin.
Może byście, koledzy tutaj w środku, nas zaprosili do środka.
The fire's on. Maybe they left to grab firewood.
I think I should just go inside. I'm sure they won't mind since the weather's getting bad.
Myślę, że powinienem wejść do środka. Przecież nie będę tutaj stał. O, zobaczmy, co jest w środku. O, ale tu przytulnie.
I think I'm just shaken up from the tire blowing out on me. A snack will help calm me.
Może jak się wyśpi, to będzie mówił normalnie, co?
Which one do I want?
Którą ja chcę? <laughs> Mam mu wybrać czekoladę, czy co to jest? Batonik, batonik, sorry. Dark chocolate or almond? Czy bierzemy czarną czekoladę, gorzką, niedobrą, czy też migdałową? Migdałowy batonik brzmi o wiele lepiej, więc weź sobie migdałowy, co? No i zeżar. Z papierkiem w dodatku. I co teraz? Dobra. Zaraz coś walnie. Ja to już czuję. Nie wiem, co ja mam zrobić w zasadzie. Przeczytaj notatki. Dobrze, zobaczymy, co tam napisałeś. Nie wiem, co to, ale tam jest coś w rodzaju niedźwiedzia i próbuje mnie zabić. Proszę, ktokolwiek to czyta, zadzwoń po pomoc, ponieważ sam nie mogę tego zrobić. Myślę, że tutaj umrę, coś w tym stylu. Tylko uważaj tam, to może za tobą podążyć. Bob. I tutaj jest takie wyznanie, tak jakby trochę pożegnalny list, coś takiego? Tam był Bob, tu jest Jason.
Shit, something's outside.
Boogeyman. Boogeyman. Będziemy walczyć z Boogeymano niedźwiedziem. No otwieramy, dawaj. Najgorsze u mnie są te słuchawki na maksa. Ale dobra, to jest akurat, wiecie, no ja muszę, no muszę, żeby się wczuć,
Blood? What the?
to muszę. Krew. Ślady prowadzą przez most. Sprawdźmy, to jest środek nocy. Zamieć. Ostrzeżenia w tym domku, prawda? Wszędzie. Żebyśmy uważali jednak. Ale nie, idziemy to sprawdzić, prawda? No dobrze, chodź, idziemy to sprawdzić. Czemu by nie? W ogóle nie mogę ruszać myszką, nie? Nie wiem, czy...
Oh my god.
A, chyba niedźwiedź nie przeżył spotkania z Boogeymanem. Na to wychodzi. I co ja mam zrobić? Mam problem, bo nie mogę w ogóle ruszyć myszką. No i fajnie. No i pawia puścił.
I gotta get out of here.
Muszę się stąd wydostać. Ale dziwnie się tutaj steruje. Co to jest? <laughs> Co to jest?
Co? To jest koniec! Really? O, mamy tego gościa! Darket Elderbore. No to on właśnie podkładał ten super dubbing. Okej, dobra, jestem na to gotowy, że mamy taką króciutką grę. W takim razie jeszcze jedna dla was. Kiedyś nagrałem, więc to będzie w ramach bonusu do tego horroru. No zawiodłem się po tej grze, no zawiodła mnie ta gra. A no taka se. Było, minęło. Szybko. I zwiedzimy sobie ten domek, jakże piękny, jakże tajemniczy, jakże straszny. Tego mi brakowało dzisiaj. Już mam ciarki od tej muzyki, a co dopiero jak zaczniemy. Dobra, nowa gra, dawaj mi ją. Dawaj, lecimy. Zaczyna się niepozornie. Co to? Jakaś kula. Piłeczka. Telewizorek. I ktoś mi puka tutaj do drzwi. Już idę. Uspokój się. Co to? Wow! Mogę zapalać światło, spoko. I w ogóle to są jakieś obiekty. Czy ja czegoś mam szukać w nich? No nie wiem. To jest nasz nowy dom. Czy przyjdziesz nas odwiedzić? Chyba właśnie tutaj jestem, was odwiedzić i nie wiem, czy tego jeszcze nie żałuję. Jeszcze nie wiem. No idzie? Tak mi się wydaje, że to ona, albo to taki dziecięcy głos po prostu jakiegoś chłopca, no nie wiem. Jest jakiś misio. Ładny, fajny misio. Wydaje się bezpiecznie na razie. Ale zawsze tak się wydaje. Zawsze się tak wydaje. Nieładny dźwięk. O nie, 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 nie. Niech będzie zapalone. Co to jest? O, ho, ho. Tutaj zamknięte. Fajnie, że to światło mogę zapalać, tylko nie wiem na jak długo. Pewnie się wyłączy w jakimś momencie. Znając życie. Ale cichutko, nie? Wszędzie jest tutaj tak cichutko, że aż ja mówię ciszej.
Dobra. To po co ja tu wlazłem? Tu nic nie ma. Wiatr wieje, ktoś zastawił okno otwarte, idę je zamknąć. Cześć. Cześć. Oj, nie ma nic tutaj. Światełko. Nie no, dobra, jest okej, jest okej. Jak mi zaraz wyleci na pysk, to ja normalnie zemdleję tutaj. Potrzebujemy klucza, okej. Ojej. Ale fajnie stoi, nie? Fajnie stoi, tylko co ja mam zrobić? Podejść tam? Dobra, idę. Nie było tak źle. Nie było tak źle. Czy tutaj? No ten misio tak nie był. Dobra, mamy klucz. A co ty tam trzymasz? Nie powinieneś tutaj być. O, skąd ja mam wiedzieć? Przepraszam, nie chciałem tu być. Muszę być czujny. Bezpiecznie. Co to? Co to jest? M? Co? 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 Przecież ta gra 4 giga waży. To jest niemożliwe. No niemożliwe, naprawdę? Przecież nawet mnie nic nie wystraszyło, jeszcze raz. Nie no, ja szukam innego miejsca, może coś tam pominąłem. No to jest niemożliwe. Dobra, szybko, szybko, szybko lecimy. Nie zapalam świateł, może o to chodzi. Nie zapalamy świateł. Okej, tutaj idziemy do niej, pyk. Otwieramy, pyk, pyk, pyk. Se połażę. Co mam zrobić? Tutaj, dobra. Pan. Nawet nie zdążył otworzyć.
Ha. I co? Szachmat. Tu są drzwi do otwarcia jeszcze, może coś z tymi drzwiami muszę. I tu jest pokój, no to jest niemożliwe, że tutaj było takie zakończenie, no to jest chore. Cześć ziomuś, już cię znam. No, o, dobra, straszne to było, ojej. Dobrze. Idę szukać klucza, no może coś tu jest. Tak nie może być. Może pogaszę te światła wszędzie. No tego nie mogę zgasić na przykład, no nie mogę, no. Już się nic nie boję, daj mi spokój, przecież tutaj... Może do tych drzwi muszę ten klucz użyć. To miałoby sens, nie? Większy. Dobra, bierzemy to. No jest telewizorek, no. Za dużo jest elementów, które coś mogą znaczyć i nagle ci się kończy gra. No to jest chore. Przecież tak nie można robić. I to nie jest klucz do tego? No nie jest do tego, no. To jest smutne, ja miałem takie nadzieje wobec ciebie. No gierko. Może jak posiedzę trochę, to mi coś wyskoczy. To nawet nie mam je co zabić. No nie. No 1 na 10, no 0 na 10. No nie ma nic. No.
A to już koniec naszego odcinka ze Straszydła. Mam nadzieję, że wam się podobało i zostaniecie ze mną dłużej, o wiele dłużej. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, nara!